To znowu mamy jedną szansę na przeżycie?
Tak. Dalej, dalej, kurczę, jak...
O,
Czy ja widzę wiatraki śmierci?
widzisz.
No to anielski orszak, nie?
Lady kończy w tym roku piętnaście latek, a to jakaś propozycja, czy jak?
<laughs> Siema, producencie, dobrze cię widzieć.
<laughs>
Dobra, tu będzie pogromnie. Ja poczekam, aż się przebiegną wszyscy, poumierają. A nie, bo tutaj ten kisiel będzie od tyłu wychodził. <laughs> Czekajcie.
Nie, no już spadłam.
To jak będzie kisiel od tyłu wychodził, to ja nie chcę.
Turlałam się, dziękuję.
To ja idę stąd.
Ja już się za... ja, ja już umrzyłam. To słuchaj, Kenny, już możesz do mnie pisać, już mogę czytać. <laughs>
<laughs> O nie!
Nightwish jak tam szaleje. Idzie.
Ah! Ja do jakiegoś checkpointa dotarłam, ale podejrzewam, że na tym się tutaj moja kariera zakończy, nie?
No ci po tym. <laughs>
O!
Nie, no, Nightwish się trzyma. Prawie spadł, ale się trzyma.
Dobra, dobra.
O, nie.
Ja dogoniłam multivitaminkę, ale tutaj są te, te z, z tymi odbijającymi i tutaj będzie smutno.
O, i Kenny też jest z nami.
Nie, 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 nie.
Widzę, że
<laughs> Ratunku! Czy te boczki się kręcą samodzielnie, czy ja je muszę rozbujać?
Młoteczka. Przeważasz je. Musisz je chyba przeważyć na którąś stronę.
O nie, no to niedobrze, że muszę je przeważyć, bo to mi nie wyjdzie chyba tak za bardzo. Zwłaszcza, że muszę być bardzo ostrożna.
Dasz radę.
Poszło, poszło, poszło.
Biegnij. Leć.
Lecę, lecę, bo chcę.
Leć, Adam, leć.
Dobra, jest.
Jak się rzuciła.
Ja nie oddycham, wisielcowa, ja umieram na zawał, proszę mnie uratować.
Biegnij.
Medyk! Zielarz, gdzie jesteś?
Dlatego ja umrzyłam.
Gdzie jesteś, zielarz?
<laughs>
Kiedy jesteś potrzebny? Muszę to prze przeważyć, muszę. O nie! Kończy się runda!
Nie.
<laughs> Ale tylko cztery osoby, ja wyeliminowana na ranie.
Tylko cztery osoby przeszły. Altaris Młoteczka nie ma innej skórki.
<laughs> Nie mam.
A kolor ma tylko niebieski. <laughs>
Nie mam, bo zapomniałam, znaczy nawet nie wiedziałam, że trzeba sobie przenieść rzeczy ze Steama i... No i smutno, i mi przepadły.
O nie, wołem.
No i czy mi się wydaje, że zostało cztery osoby.
Oglądałem streama. Oglądał streama i czas się skończył, a przy mecie stał. Nie.
<laughs> No i kara.
Kara za trollowanie.
Kara.
Kara.
Siema Poseidon. Jak medyków nigdy nie ma, kiedy ich potrzeba.
No i tutaj, słuchajcie, to będzie druga i ostatnia, bo na tych wiatrakach wszyscy wymiękną, nie? O, cztery osoby. Nie, Kefir, Kefir ma szansę przejść i, i zielarz. Osamu, trzymamy za ciebie kciuki, chociaż widzimy, że jesteś rookie, to wiadomo, jak to może być. Chociaż może drzemie w tobie ukryty talent.
<laughs> Wątpisz?
<laughs> Dasz radę y, Osamu, smoku? Z tego co pamiętam, to Ryu to smok jest?
Tak, chociaż chyba R przeniesie przez długie U, ale, ale to już mniejsza z tym. <laughs> O nie, biedny.
<laughs>
<laughs> Po japońsku Ryu. Chyba Ryu to było. Po, po chińsku to jest Long.
Patrz, jaka zażarta walka. Osamu, to był błąd!
Nie!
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 <laughs> Patrz, uratowało go!
Szalony!
Nie!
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 Ej, Piotr.
<laughs> Siema, Piotrze!
Jak widzisz, jesteśmy czopkami.
Dobrze cię widzieć, dawno cię nie było. Słucham?
Mówię do Piotra, jak widzisz, jesteśmy czopkami. Nikt nie przeszedł, wszyscy umrzeli.
<laughs> Wszyscy umrzyli, nie ma wygranych. <laughs> Takie rzeczy tylko u mnie na live'ach, słuchajcie. Znicz na czacie! <laughs> Nie ma wygranych. O, Petru, gdzie byłeś, kiedy cię nie było? Ej, gra się chyba <laughs> zwiesiła, bo nie przewidziała takiej ewentualności. A nie, jednak jest, jednak jest. O, rety, dobra, klikam. <laughs> Proszę ładnie wchodzić i gramy dalej. <laughs> Powinna być taka grobowa muzyczka, no. Ty, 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 ty. O. <laughs> Posejdon walka z wiatrakami, chuj, no a jak?
Paris jeszcze czeka ten moment.
Moment, dobra, dobra, jeszcze moment i ktoś tam jeszcze um, pisał, tak?
Chyba tylko wszyscy jesteśmy beznadziejni. <laughs> Kolega dołącza. Dobrze, czekamy na kolegę.
Dobrze, czekamy na kolegę.
I już.
O, i tutaj Limiel widzę, że sobie doszedł. Doszła, bo to chyba była ona, czy nie? Ja już się pogubiłam. <laughs> Jakoś nie mogę trafić w live.
Nie wiem.
Rozumiem. Może będą trochę częściej, to w końcu ci się uda w coś celować. Czy, czyli doszedł już ten, ten kolega. Siema Werciak, dobrze ci widzieć.
Dobra, to ruszamy. Extreme to będzie mój ulubiony tryb na live, słuchajcie. <laughs> Tak, jestem dziewczynką, tak.
Tak, Limil jest dziewczynką. Dobrze. Dopóki nie ma możliwości wyboru ilości rund, Extreme cudowny.
Tak, to jest najlepsze rozwiązanie. <laughs> To jeszcze wiatraki na dzień dobry. <laughs> Tak? Już można kolejny stitch zaraz przyszykować. O, rety.
Proponuję zwiększyć ilość zniczy na live, w sensie no, skrócić czas.
<laughs> Cooldown, cooldown na, na znicze powinien być zniesiony.
Tak.
Tak samo jak na te, na przekleństwa.
O tak.
A jutro zaraz będzie. Dobra, to delikutasie, słuchajcie, po prostu trzeba się skupić. Nie dać się zepchać. Nie!
<laughs>
Damy radę, damy radę, damy radę.
O, żyję. Jeszcze żyję.
Ja też. Ja też.
Jeszcze chwilę.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze daję radę. Proszę się wspiąć i tutaj śliz-, ślizgiem!
No ale to długo nie potrwa.
<laughs> Znaczy wiesz, tutaj do tego pierwszego wiatraka dojść to jeszcze jest pół biedy, nie? Ale tam jak te...
Tak, ale tam dalej jak się leci.
Tak, jak trzeba po tych, to jest masakra. Ja nawet nie będę próbowała tym środkowym, bo ten środkowy to jest, wiesz... Lady! Chodź tu, chodź tu! Ja ci kurwa dam. Dobra, nie wiem, po co tutaj te check-, checkpointy.
Nie wiem, co ja zrobiłam, kurwa, ale żyję. Ja jako pierwsza prawie, że.
Nie, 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 nie! Dobra. <laughs> No, no.
Nie. Ale Nightwish jeszcze jest.
A ktoś tu nawet dotarł do mety, patrz.
Ja dotarłam jako szósta.
Ładnie.
Nightwish dojdzie. Tak.
Tak to już jest, że kiedy ja jestem w kisielu, to Nightwish dochodzi.
<laughs>
<laughs> Przepychają się na tej mecie, zaraz znów będzie zagapiłem się na live.
No nie? <laughs>
A, dwie sekundy, nagle wszyscy wbiegli.
No.
Hmm.
Bałam.
Ale i tak ładnie przeszybiło.
<laughs>
To ja teraz będę na wisielcową patrzeć, co ona tam.
No, ja myślę, że długo nie popatrzysz. <laughs>
Będzie dobrze, jakaś łatwa mapa będzie, zobaczysz.
Na pewno.
No łatwa wciul.
Ale tutaj nie ma gdzie spaść, tylko tam na końcu jest. A tak to jest cała taka, że możesz ją spacerem przejść, więc wiesz, nie będzie źle.
<laughs> Lady. O, o ja pierdolę. <laughs>
Tam tylko przy tym skakaniu, przy tych chlebkach będzie problem. Ale widzisz, po prostu nie da się z niej wypaść tak łatwo. O, dobra, nieważne. <laughs>
Mhm. Mhm.
No to, to będzie krótka runda.
Mm.
Idę szukać wisielcowej.
Było miło. To ja postoję, poczekam chwilę.
O, jest wisielcowa. Proszę.
Hmm, szybko poszło.
Jak się odbijasz i jesteś wysoko, to prawym. I wtedy wiesz, do przodu ci się tak rzuci.
No tak.
<laughs> No, słuchaj, przynajmniej żaba się skurczy i możesz...
Ach. No, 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 no. No, kontynuuję.
Dlatego ja nie gram, nie gram w platformówki, a w Fall Guysy nigdy nie będę dobra, nie?
No, to prawie.
<laughs> Wisielcowa biedna.
<laughs>
Spoko, mi się nigdy jeszcze nie udało tego etapu przejść, także...
To skupienie. Wy nie wiecie, jak ja zaciskam poślady.
O, dasz radę, wisielcowa.
Hmm, chyba mi czasu nie starczy. <laughs>
Będzie dobrze, wisielcowa.
Nie widzę nic przy tej kamerze tu.
Tak, to jest koszmarna kamera. Dasz radę, wisielcowa? Nie! Bo one się jeszcze ruszają, skubańce.
Nie widzę, to jest straszne.
Nie, czas się kończy.
Nie, prawie.
Ale przynajmniej, słuchaj, dziesięć osób przetrwało.
<laughs> Wygracie na myszce i klawiaturze. Ja tak.
Tak.
Nie mam pada. <laughs> Lady, dlaczego?
<laughs> Lady się wkurzyła. Siema, krwawy kotku.
Kefir przestał przez chwilę oddychać. Polecam mimo wszystko. <laughs>
Polecam pada, będzie łatwiej. Zastanawiałam się właśnie, czy grać padem, bo też słyszałam, że jest łatwiej.
Strasznie kamera mi wariowała. Teraz przy tych grzybach nie mieściła się tam zupełnie.
Jest kilka takich miejsc w tej grze, gdzie po prostu nic nie widać właśnie przez kamerę.
No, to dadzą radę na spokojnie. Popatrz, przecież się nic nie dzieje na tej mapie.
Hmm.
Wystarczy, że będą po białej linii biegać.
No.
Run!
To są twoi widzowie. Ja myślę, że tu nic nie może być aż tak proste.
Patrz, jak się ładnie dostosowali. Biegają po białej linii.
No.
Tutaj to nawet my byśmy dały radę, wisielcowa.
No jest taka szansa. <laughs> Nie fair, Assassin umie wspinaczki. <laughs> Dersi chce więcej czopków, to idź do apteki. <laughs>
O nie!
Szymox, dajesz!
Szymon! Dasz radę, Szymon!
Biegnij! A tam taki piękny młoteczek.
Prawda? Ty, ale jakby tak na niego wskoczyć, żeby on ci tak ładnie przymłoteczkował, to jest duża szansa, żeby ci od razu w metę
Zależy jak daleko rzuca, bo może w dziurę i będzie kuku.
rzuca w sumie tak.
Tak, dojdą!
Dojdą! Ale patrz, jak stąd.
No, pięknie.
Wszyscy równo.
Idealnie.
<laughs> Jedna osoba, dwie. Smutne takie tam odpadły. Co im się wylosuje?
Komora maszyny losującej jest pusta. Zwalniam blokadę.
Ja bym chciała te bomby. O, rety.
Tego to w ogóle nie wiem, o co chodzi.
Tutaj nic nie widać na tej mapie. Siema Filip, dobrze cię widzieć. <laughs> Loszyna masująca. <laughs> O fu, wyobraziłam to sobie.
<laughs> Ju. I teraz kto przeżyje? <laughs>
Powodzenia! <laughs> Ale patrz, jak zachowawczo grają, nie?
Prawda?
<laughs> Nie sprawdzicie, gdzie was te trampolinki wyrzucą?
<laughs> Dlaczego? Wyglądały tak zachęcająco.
Że te młotki tutaj, zero presji.
I jak wyrzuca z tej rury, to nie wiadomo, w którą stronę się leci.
Tak. Nic nie widać, nic.
Nic.
O, Brooklyn! Ostro, delikutaśnie, Brooklyn, delikutaśnie. Patrz, jak pięknie przeszedł.
Kara za brak suba, wiadomo, ci co mają suba wygrywają.
<laughs> Oczywiście, że tak.
<laughs> Tak to działa, nie wiedzieliście? Możecie wypróbować.
Ci, co dają donaty, mają najwięcej hapeków, słuchajcie.
<laughs>
<laughs>
Dobrej nocy, Mariusz.
Dobranoc.
Gwałciem wysłał jakiegoś obrazka. Jak masz możliwość, to akceptuj.
Już poszedł.
Poszedł? A, dobrze.
Poszedł już.
Bo ja nie widzę. Ciężko się...
Patrz, dali radę we dwóch. Sebex, będzie dobrze. Sebex, nie! Nie! Nie!
Nie!
O, o, no i jak on z tego wybrnie?
Y.
<laughs> Sebex pokonał system. <laughs>
Nie, ale wciąż żyje. <laughs> Pięknie.
Samobójstwo.
Sebex nie dawał donate'ów. <laughs> Kara.
Tak, zdecydowanie. Kara za brak donate'ów. O, rety. Swoją drogą się ma, Kacperku.
O, aż się posikałam.
<laughs> Sebex to teraz po szmatę i sprzątać. O nie, to jest ta straszna mapa. <laughs> Altaris, bo za mało było. <laughs> Za mało. Ten Maciok chyba jeszcze nie był w finale, nie?
Kupienie. Chyba nie.
Chyba nie.
No to jest, słuchaj, taka walka wyjadaczy w sumie.
Na dobrą sprawę, tak. O, o, a, a, a.
Tak, sub z Prime to za mało. Widać, jednak, jednak się nie liczy tak dobrze.
<laughs> Dokładnie. Maciok, nie!
Nie, ale to patrz, zrobi im wszystkim dziurę, wszyscy spadną.
Dziury, tak.
Tak, to jest dobry plan. Sabotuj.
Sabotuj, sabotuj, dokładnie.
<laughs> Kenny, bo to jest to łaska minimum pięćset. <laughs> Smacznego, lady. Podziel się.
Smacznego! Nie zjadłabym.
Ja też. To w sumie dobre miałaś te lody ostatnio.
Mhm. W sumie cokolwiek bym zjadła, tak na dobrą sprawę, ale jedzonko, które mam w lodówce, mi szkodzi, więc nie mogę go jeść.
Nie.
No.
W M tam jeszcze szalony się trzyma na górze. O, i Verbalime też. I Brooklyn. Aleją. O nie.
<laughs> O, jak biedny Brooklyn spadł. A Maciok dalej tam, widzisz? Patrz, nadrobił.
Łysy, możesz być nieśmiertelny, ale ja nie wiem, czy chcesz być.
Nie, i spadł. Patrzymy tu jeszcze tak. W M, a gdzie jest W M to? <gasps> Patrz, W M!
W M już jest w dole.
Jaki sabotażysta, patrz skubanego.
<laughs> Widzę.
Nie wierzę. <laughs>
Złoto.
W M to jest ten koleś, który jak przywożą pizzę, to wykrawa z, z centrum taki, wiesz, trójkąt na samym środku, nie? To jest ten koleś. <laughs> Albo to jest ten koleś, co jak przynoszą tort, to on, wiesz, tak kroi, żeby już później nie dało się nic prosto ukroić. To jest, to jest ten koleś, nie? Nie, W M! Nie!
Nie.
<laughs> Ale ich tam nasabotował.
To jest, i jak przynoszą ciasto, to zamiast wyciąć taki ładny trójkącik, to bierze na środku kwadrat.
Tak, dokładnie, to jest <laughs> ten typ człowieka. <laughs> I się nie udał chytry plan. No, a Verbal tutaj na chilloucie, nie?
O. Prawda?
Korzysta z dzieła te W M-a.
Ops.
I Brooklyn?
No jeszcze Brooklyn się trzyma.
Brooklyn tam na górze? Tak, Brooklyn tam na górze skacze, nie?
O tak.
Tak długo jak może, ale patrz, bo Brooklyn jest w takim momencie i w takim miejscu, że jak mu się płytki skończą, to już prosto w dół leci. A nie, patrz, jednak skoczył na bok.
Dobrej nocy, Kefir.
Dobranoc, Kefirku!
O hej, Dominisiak.
A już chyba witam Dominisiakową. <laughs> Tak, to W M dostał karę za cwaniakowanie, nie?
No, to wygra.
Teraz komu pierwszemu się skończą płytki?
Verbaline czy Brooklyn?
Chyba Brooklyn ma więcej. Patrz. A nie, patrz! <gasps> O nie, Brooklyn! Płytki ci się kończą.
Nie!
<laughs> O, tak, Verbal Lime wygrał.
I tak oto Verbaline. Jej!
Słuchajcie, ostatnią. Ostatnią, bo mamy dwudziestą trzecią prawie.
Ostatnią.
Także ostatnią. Klątwa drugiego miejsca, o tak. Także kto chce, to jeszcze wchodzi i ostatnią. O tak, Verbal Lime powinien dostać jak najbardziej falę na czacie.
You know, ja mam klątwę umierania na dzień dobry.
<laughs> Lady, to wsadź całego do buzi i graj.
<laughs> Całego?
Twoje zdrówko, Peter!
Jak mi kupisz loda, to zrobię ci dżinsy.
<laughs>
Łysy, to jak już będziesz się wybierał na drugą stronę, to zostaw mi pieniążki. Dziękuję, tobie się martwemu nie przydadzą.
To, to wisielcowa podzielimy się, bo mi są potrzebne teraz bardzo, bardzo, bardzo.
No dobrze.
O nie, missus Crow, a ja już puściłam, a to jest ostatnią.
Nie.
Ale jak teraz skończymy, pierwsze co robię, to pobieram na Switchkę, nie? <laughs> Myślałam, że dopiero będą robić port na Switchkę.
W sumie to nie wiem, łysy, gdzie leżą. Pewnie u ciebie w domu, ale nie wiem, gdzie mieszkasz. <laughs>
Ja wiem.
Ale tak z adresem całym.
To nie. Nie, mam przecież, mamy przecież, no, wiadomo czym, nie mów na głos, ale mamy przecież, mamy.
No właśnie. A, eee.
Mamy, dobra.
Mm, dobrze. Dobrze.
Łysy to proszę zakopać przy najbli- na najwyższym drzewie w okolicy. Znajdziemy.
Co ja mam tu robić?
W dziury wchodzić.
<laughs> Co tu się dzieje? Ratunku.
O nie. Jak mnie że pchnęli! Grubasy wstrętne! <laughs> Tu jeszcze będzie ten motyw chyba z grawitacją taki dziwny.
Nie wiem. Co tu się robi? Tu nie wiadomo, czy tu można spaść, czy nie można.
Czy nie można, tu nic nie widać, nie? A, bo tam są, patrz, takie ślizgacze po boku, ale ten trapez jest bezpieczniejszy chyba. Więc oni po prostu chodzą, żeby się trapezu złapać, ale trapez jest zajęty.
Ja nie umiem się puścić.
<laughs> Łysy ci pomoże, słuchaj. O, twoje zdrówko, Peter, tak?
Jak się puszcza? Którym się puszcza?
Rip był. Chyba też po prostu musisz spacją skoczyć. Co za mapa.
A, to w ten sposób.
<laughs> Jak się biedny Sebek wywrócił. O, ktoś nawet doszedł.
Dużo osób doszło.
Pa, Joker! Aloe wódka gołębem. Biegnie. Nie, ona utknęła na trapezie.
O nie, czas się skończył. A byłam niedaleko.
dziewiętnaście na trzydzieści, słuchajcie.
Ja już mapę widziałam.
Patrz jak to będzie...
Nie.
Patrz jak to będzie wyglądać, nie? Nara!
Bajok.
O, ale misiek dotarł.
Hmm, jak chcesz się puścić, to musisz za wajchę złapać. Hmm, brzmi intrygująco. O, wszyscy umrzyjcie.
O!
<laughs> Nie doszłyśmy.
I tak tutaj się ten kisiel podnosi. Altaris, ja nie doszłam, proszę cię.
No ja już widziałam mat-, m-, metę, już, już, już ją tam widziałam na horyzoncie.
Metę.
I czas mnie dojechał, jestem zawiedziona. Gdyby nie czas, to bym doszła.
<laughs> Czyli po prostu gościu załatwił za szybko, no.
No, za szybko wyjął.
<laughs> O nie. Pamiętaj, że lepiej jak wyjmie za szybko niż za późno, nie?
No tak. <laughs> Zależy kto co chce. Niektórzy uważają pięćset plus za korzystne. Boże, co to mi tu siedzi na ścianie? Trzeba to zabić, nim złoży jaja.
Ale ci pokazałam, pokazałam ci pająka.
Uj. Pokazywałaś mi
Dostał imię nawet.
ośmiocentymetrowego skurczybyka.
To...
<laughs> Jak go nazwaliście?
Czekaj, muszę sobie przypomnieć. Maciuś Robert Błażej Pierwszy.
<laughs> Dlaczego tak?
Tak się nazywa pająk. No taki ośmiocentymetrowy, w sensie to jest yy, prawdopodobnie kosarz, ale tylko prawdopodobnie.
O, kosarz? On na pewno tak się nazywa?
Kosarz, tak sprawdziłam na Wikipediach. Natomiast yy, no tak
Dobrze. O nie! Imo, nie!
jedno odnóże to ma tak na cztery i pół centymetra, więc w sumie jak tak się rozłoży, na zgiętych nóżkach ma z dziesięć centymetrów średnicy, nie? Także...
Wybitny na całą dłoń. Byłem jak nic cheatuję. Nie, nie może tak być.
Prawda? <laughs>
Tam się zabijają.
Znowu będzie miał karę za patrzenie na live'a.
<laughs> Misiek biedny walczy. <laughs>
Będziesz dzielny, miśku.
Trollu dajesz!
Ale on biega w miejscu.
Cheatuj. <laughs>
Misiek, bądź dzielny, zasuwaj, zasuwaj, zasuwaj. O nie!
Nie, tak blisko.
Czy mi się wydaje, czy przyszła jedna osoba, czy dwie? Dwie. Znowu, znowu w łeb jakiś koleś w gaciach.
Troll.
Czekaj, kto to jest? Troll. Tak. Missus Crow, tak słyszałam, że wy tam macie trochę tego cholerstwa i że macie też kilka już takich bardziej jadowitych. Znaczy w sensie, że nie jakieś tam śmiertelne jadowite, ale takie, co jak upieprzą, to boli.
No to znowu starcie tytanów.
No, to jest proste.
A to jest łatwa mapa.
Jak na dwóch, to nawet nie ma kto trollować.
U M, my żartujemy z tym cheatowaniem.
Meh.
Czy ja wiem, że ty tu jesteś nowy? <laughs> Aczkolwiek tutaj, wiesz, wszystko na luzie, nie?
Tak.
Bez kija w dupie, także spokojnie.
Spokojnie. <laughs> Po prostu masz skilla, a my mamy nic.
<laughs> A my szukamy powodu, żeby powiedzieć, że cheatujesz, bo nie umiemy grać, nie?
Ale spokojnie, nikt tu nie będzie nikogo reportował ani nic.
Żadnych takich. Siema, Greta!
Cesarze podobno nie są pająkami. A czym są?
Tak, Greta mi dzisiaj pisała, że nie są. A cholera wie czym! Dużej, w sumie śliczne, miałam powiedzieć paskudne, ale ten jest uroczy. Ale mieliśmy go wynieść do szopy, żeby nie umarł z głodu.
No, dobrze by było, chociaż jak taki duży wyrósł, to miał co, co, co jeść. <laughs> To czym są delfinami?
<laughs>
To jak to? O nie!
O nie! Troll! Nie! <laughs> Znicz na czacie tro trolla!
Biedny.
Nie! Nie!
Biedny.
<laughs> O, rety. Dobrze, moi drodzy. Ja wam dziękuję za fantastyczną rozgrywkę. Jedyne dwie i pół godziny, na trochę więcej w Fallout, w Fall Guysy. Mam nadzieję, że wam się podobało, że będziemy widy-, wydywać, widywać się częściej na Fall Guysach. Także, moi drodzy, już nie, nie, to było ostatnią. <laughs>
Ostatnio musimy kończyć, bo mnie godzina nocna została.
Tak, musimy kończyć, bo jest późno już.
Muszę dać ludziom spać.
Dokładnie, także moi drodzy, pamiętajcie, że raz lama, zawsze lama i do zobaczenia na kolejnych fala, Fall Guysach, Falloutach, nie wiem skąd mi się wzięło.
<laughs>